Runda druga, oczywiście chcemy zaczynać. Ta ręka jest, no, jeżeli tylko dobierzemy cokolwiek, to jest bardzo dobra. No właśnie, to był dobry draw. Oczywiście cały czas nasz asystent może umrzeć w męczarniach, ale to wciąż był chyba jeden z lepszych drawów, które mogłem dostać. Nephalia Sea Kite. Wydaje mi się, że wciąż bardziej wolę zagrać Garda. Z tej to przyczyny, że Sea Kite zawsze może być jeszcze jakąś sztuczką na jego stwora, którego zagra w kolejnej turze, prawda? Więc... Fiend Hunter, jasne. Oczywiście w tym wypadku lepiej byłoby zagrać, w sumie bez znaczenia. Oponent się zastanawia, co zjeść, tak? No jakoś nie potrafię sobie wyobrazić, aby zjadł mi manodajkę, ale oczywiście jeżeli tak zrobi, to przyjmę to z niesamowitą radością. Super. Po prostu bombowo. Jestem ciekawy, czy w ogóle zablokuje chłopak. Zablokował, no dobra. Oczywiście alternatywą było po prostu pozwolenie mu zablokować i zagranie Sea Kite'a, ale wydaje mi się, że się wolę pozbyć jednak tego typa. On oczywiście pewnie będzie miał teraz coś, co zjada z grobu, jasne. To było do przewidzenia. Ale no i tak w pewnym momencie wydaje mi się, że musiałem tak zrobić, więc...
Tak jest. Dobra, to było dobre przewinięcie. Sensory Deprivation. Zrobię z tego gościa pazia. Ale chyba na razie możemy wpuścić tą czwórkę. Zagrać amulet, poszukać jakiegoś landa. No mamy sporo kart, które nam tutaj bardzo pomagają. Wezmę sobie Islanda. Myślę, że najbardziej wykorzystywana z naszej many to jest Island. I na razie pozwolę mu wbić za 4. Wolałbym ten Sensory Deprivation zachować na jakiegoś latającego stwora, który ewentualnie mógłbym go po prostu zmniejszyć. Przypuszczalnie spotkamy się z Rebuke'iem z jego strony. Nawet nie. Ciekawe. Boję się tej kontry za 5 mana i bounce. Ale raczej jest mało prawdopodobna, więc zagramy sobie tego Katara. No okej, udało się. Przypuszczam, że przeciwnik sfludził dosyć intensywnie, ponieważ miał pełną rękę, więc no, albo tam było dużo landów, albo nie wiem.
Znowu jakimś tam ciekawą opcją jest ten shovel, ale znowu nie jestem przekonany do tego shovela. To jednak jest strasznie dużo many, żeby ta karta działała jak należy. No, znowu zachowamy. Tak, chcę wziąć mulligan. No ta ręka nie jest też wybitna, ale... Aha, dobra. Chciałem powiedzieć, że ale jego deck nie jest aż tak szybki chyba, ale niestety może być tak szybki jak... Może być szybszy, niż się wydaje. <coughs> Pitchfork, jasne. No, deprivation tego typa to chyba nie jest jakiś optymalny plan. <clears throat> Asystent, tak, czyli problemy z maną. Dobra. <coughs> Aha. Latający chłopak. To już jest bardzo dobry cel pod Sensory Deprivation. Ale czy nie lepiej zagrać nam... No nie, nie lepiej. Musimy zagrać Sensory Deprivation w tym momencie. <clears throat> Nie chciałem po prostu przyjmować tej trójki, a ten katar nic nie zmienia, prawda? Tak naprawdę na stole. Bo on i tak nie będzie prawdopodobnie atakował. Aha, no dobra. Ten gość jest niemiły.
Ech. Przypuszczam, że zablokuję tym typem, no jasne. Zablokował podwójnie, tak? To w takim wypadku myślę, że możemy użyć tego Moment of Heroism. To nie jest najlepsze wykorzystanie tej karty, no ale po prostu mana strasznie mi tej karci. Muszę sobie kupić jakąś tam, prawda, ilość czasu, żeby cokolwiek móc zrobić w tej grze. Dostaję w tym momencie straszne lapy od nich, no i tak naprawdę potrzebuję... Nie wiem, czego potrzebuję. Opcji na zabicie kapitana, no to nie będzie zbyt łatwe. Na pewno niebieska mana tu bardzo pomoże. No, przegrywamy ten wyścig niestety na razie, ale no, wciąż niebieska mana, <laughs> po prostu. Niebieska mana i powinno być nieźle. Ech. Moment of Heroism, tak? No niestety.
Mamy w tym momencie 3 tury życia. Mam nadzieję, że nie wpadniemy pod tą kontrę za tam, nie wiem, 3 mana. Frightful Delusion. Moorland Hound, no to jest karta, która nam daje jakieś auty, prawda? No atakujemy w tym momencie wszystkim. Aha, Quiver jest bardzo niemiły. Ech, 9 islandów, 6 plainsów. I tak się to kończy niestety. No okej. Nie ma co pokazywać mu większej liczby kart. Myślę, że Egzorcyzm tu będzie dosyć dobrym dodatkiem do naszego deku. Natomiast zrezygnujemy chyba ze Smite the Monstrous. Jego potwory są raczej małe. No i chyba tyle. Nie wiem, nie wydaje mi się, aby coś tutaj można jeszcze było zmienić na lepsze.
Albo chyba, że wywalimy Fortress Craba, a damy Monstrous. Tak będzie chyba jeszcze lepiej. Ponieważ no Crab nam nic nie daje tak naprawdę. No nie jest to też najlepsza ręka świata, no ale tak jest. No ten Island nam daje jakieś nadzieję, żeby jeszcze coś zrobić w tej grze. Podobnie jak zabrał nam nadzieję, żeby coś zrobić w tamtej grze, prawda? Myślę, że z tamtym Islandem tamta gra byłaby po prostu znacznie... No proszę, nie ma many, tak? Bardzo dobra informacja. Oczywiście nie będę teraz blokował, jeżeli zaatakuje, bo to znaczy, że ma Moment of Heroism. Tak jest, wpuścimy to spokojnie. Mogę tego zmniejszyć. Przyjąć, znaczy zablokować tego i zgriptide'ować go.
No ja myślę, że nie ma sensu. Na razie zostawimy tak jak mamy. Mamy całkiem dużo życia. Sytuacja jest w miarę opanowana. Tak myślę przynajmniej. Jeżeli nie dobierze many, to zbansowanie mu na górę Travelera będzie dobrą opcją. Czy ja chcę mu zbansować na górę Travelera? No, myślę, że tak. To go opóźni o kolejną turę. Biała mana. Dziękuję. No i w tym momencie raczej już tej gry nie za bardzo możemy przegrać. Chyba że naprawdę zdarzy się jakiś ciąg, nie wiem, jakichś niesamowitych sytuacji. Ale bo tym razem już warto to zrobić. Jasne. Przypuszczam, że może mieć A zagram to od razu po prostu. Przypuszczam, że może mieć Moment of Heroism, więc teraz w tym momencie zagrywając na dowolnego z humanów, nic mu to nie daje, prawda? Więc no właśnie, gdyby miał gościa z 4 ataku, to przeżyłby jeszcze jedną turę, prawda? A w ten sposób już nie jest w stanie nawet jednej tury przeżyć. No i jesteśmy w finale.